Dobra, jest trailer z Warhammera. Zobaczymy, co oni tam nam zaprezentują ciekawego. O, gorące. Herbatka. Jedziemy, nie? Fryzura zajebista. Dobra. <clears throat> Zobaczymy, co tam będzie. O, gry. O, Karl Franz. Wow. No.
These two gits think they can steal my glory.
Oj, biedny Karl Franz.
We done all the hard work for 'em. Stick to the plan, and we'll crush 'em.
Fajny pająk. Niebieski, znany. Takie fajny bydlak.
These skulls are mine. With each kill, my power grows.
A, w Lustrii. Jak zaczynał.
Orcs have his tribute, but the worthy are mine to reap. We're gonna make a killing here. <laughs> If you're after gold, glory, or exotic meats, I'm your man.
O, no, ale ma tutaj staturę. Nie, nie, nie wiadomo, gdzie zacznie.
Hey-ah!
Fajny ten ogr. Pelerynką, jak Superman. Jaki wielki. Wow. Omen of Destruction. Szczerze? Fajne, fajne. Czyli on na pewno, ten core zacznie w Lustrii. Zresztą było chyba pokazane z mechaniką, że on zacznie w Lustrii. Ogr, pewnie Norska, albo gdzieś ten, a ten Badlandsy, albo właśnie po prawej stronie. Zobaczymy, jak to będzie. No, taka reakcja mała, jeżeli chodzi o moją stronę. Więc ja myślę, że kończę. Mi się bardzo ogólnie podobało. Troszkę gameplayu króciutko zobaczyliśmy. No i tyle, no. Na pewno będzie ogrywanko znowu, nie? Więc jako jakaś seria z Warhammera, tylko kiedy wyjdzie, chyba nie wiadomo, nie podali daty. Albo ja nie zauważyłem. No cóż, ja kończę, elo. Do jutra, myślę, że jutro zrobimy coś, jakąś gierkę zobaczymy.